Myślę, że każda książka może być przyjemnością.
Piotr Harasim, witam w Barwach Warmii i Mazur, programie obecnym w kilku regionalnych stacjach radiowych i telewizji Kopernik. W studiu Plusa i Kopernika Aleksandra Dobies z działu promocji Miejskiej Biblioteki Publicznej w Olsztynie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Aleksandro, jaką książkę zabrałaby Pani na bezludną wyspę?
<laughs> Myślę, że dla kogoś, kto kocha książki, a ja do takich osób należę, jest to dosyć trudne pytanie, bo wybrać jedną książkę to myślę, że nie sposób, ale na pewno wybrałabym książkę, do której lubię wracać. A takich książek jest oczywiście kilka. Myślę, że mógłby to być Weiser Dawidek Pawła Hillego, bo to jest książka, która jest uniwersalna, która mimo tego, że dotyczy czasów ponad 50 lat temu, to cały czas jest aktualna i myślę, że tę książkę mogłabym ze sobą spokojnie zabrać, ale takich książek myślę, że jest znacznie więcej.
Bibliotekarzowi chyba trudno wybrać tą jedną ulubioną pozycję, prawda?
Oczywiście, że tak. Jeżeli przychodzi do nas czytelnik i prosi o wskazanie takich książek, to my od razu możemy wyciągnąć z regału cały stosik, więc wybranie takiej jednej, jedynej, ukochanej na pewno będzie dla nas bardzo trudnym zadaniem.
Co czytać w wakacje? Jakie książki sprawią nam przyjemność w czasie takiego letniego wypoczynku?
Myślę, że każda książka może być przyjemnością i właśnie takimi kategoriami powinniśmy się kierować, czyli wybierać książki przede wszystkim, na które mamy ochotę w danym momencie, bez względu na to, czy to są wakacje, czy to jest zima, jesień, bo książki przede wszystkim mają nas cieszyć i jeżeli mielibyśmy wybrać coś na wakacje, to w zależności od tego, jakie mamy samopoczucie w danym momencie, czy mamy ochotę na książki lekkie, takie, które będą nas bawić, czy to mogą być kryminały, a może jakieś kryminały z lekką domieszką humoru. Może mogą być to książki obyczajowe z szeroko zakreślonym tłem obyczajowym, a może wręcz coś zupełnie innego, czyli może coś, z czym się nie mierzymy na co dzień, czyli jakieś biografie, reportaże.
Jak szukać takiej literatury? Gdzie szukać inspiracji może?
Oczywiście w bibliotece, bo bibliotekarze zawsze pomogą, ale również możemy zajrzeć do sieci, bo w internecie mamy mnóstwo poleceń. Wydawnictwa prześcigają się i co chwilę proponują jakieś listy książek, czy na lato, czy właśnie na jesienne wieczory, czy na zimowe wieczory. Ale oczywiście my zapraszamy do Miejskiej Biblioteki Publicznej, bo nasi bibliotekarze na pewno wskażą takie książki, które ucieszą czytelników.
To może wskażmy już te konkretne tytuły, jakie książki powinny się znaleźć w wakacyjnych walizkach.
Może zacznijmy od pozycji dla najmłodszych na przykład.
Ja bym dla najmłodszych, dla takich bardzo, bardzo, bardzo małych, to możemy oczywiście polecić kilka takich sprawdzonych tytułów. Mogą to być książki na przykład jakichś szwedzkich autorów, bo dzieci bardzo lubią właśnie takie pozycje. Te książki są nieszablonowe, one mają piękną grafikę, mają ciekawe historie, które nawiązują do tego świata, który nas obecnie otacza. One są dosyć nowoczesne, mają takie właśnie spojrzenie na świat. Mogą to być również książki, na przykład seria o krowie Matyldzie, o Franklinie, więc takich książek dla najmłodszych jest całe mnóstwo. Dla starszych może być to fantastyka albo książki przygodowe, bo takie książki teraz cieszą się dużym powodzeniem. A dla dorosłych również nasze półki uginają się od ciężaru, bo tak jak wspomniałam, jeżeli chodzi o książki takie z trochę cięższej tematyki, czyli reportaże, może bym zaproponowała reportaż o... Myślę, że mogłabym polecić książkę Błoto słodsze niż miód. Myślę, że mogłabym też polecić jakieś książki kryminały. Myślę, że kryminały to też jest dobry taki tok myślenia.
Nawet kryminały na wakacje.
Tak, kryminały na wakacje, bo wbrew pozorom przy kryminałach też możemy odpocząć, kiedy będziemy odgadywać, kto jest na przykład mordercą. Czyli może Katarzyna Puzyńska i jej seria o Lipowie, a może Alek Rogoziński, który do kryminałów wplata dużo humoru, a który też był u nas w tym roku gościem w Miejskiej Bibliotece Publicznej.
A wśród książek lokalnych twórców znajdą się jakieś pozycje dobre na taki letni wypoczynek?
Oczywiście, że tak. Możemy sięgnąć po książki pana Mariusza Sieniewicza, możemy sięgnąć po książki pana Białkowskiego. Więc takich książek, jeżeli chcielibyśmy się zmierzyć z poezją, to oczywiście polecam poezję pana profesora Zbigniewa Chojnowskiego. Z takich książek na pewno będzie też znajdziecie u nas w bibliotece.
Nasza rozmowa do obejrzenia na portalu telewizji Kopernik www.kopernik.tv. Aleksandra Dobies z Miejskiej Biblioteki Publicznej była Państwa i moim gościem. Piotr Harasim. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.